że możemy odkrywać Twoją światłość, Twoje oświecenie w Jezusie. Zsyłaj je dla nas w imieniu Jezus w swoim duchu. Amen. Okej. Mamy temat Światłość w ciemności. A wziąłem ten temat z takiego tradycyjnego tekstu, który znajduje się w księdze Izajasza w 9 rozdziale, pierwszym wersecie, a potem przeczytamy jeszcze 5. Słowo mówi: lud, który chodzi w ciemności, ujrzy światło wielkie. Nad mieszkańcami krainy mroków zabłyśnie światłość. Wiecie, to słowo było prorocze 700 lat przed narodzeniem Chrystusa, że ten lud, który chodził w ciemności, ujrzy światło wielkie. Bo później w tym słowie dalej jest powiedziane, że albowiem dziecię narodziło się nam, syn nam jest dany i spocznie na nim władza na jego ramieniu i nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. I proroctwa Starego Testamentu, tak jak my wszyscy wiemy, one ogłaszały, że przyjdzie Mesjasz, że przyjdzie Chrystus, że przyjdzie Zbawiciel. I wiele, wiele pokoleń na to czekało i się doczekało. Ale niestety, jak wiemy, nie wszyscy go uznali, ale chwała Bogu, że nam Bóg dał to światło. I kilka takich myśli związanych z tym tekstem i może jeszcze parę tekstów przeczytamy. Lud oczekiwał światła, oczekiwał wyzwoliciela, oczekiwał ratownika, oczekiwał Zbawiciela, oczekiwał wyzwolenia. I tak naprawdę to cały czas wszystkie pokolenia potrzebują mądrości, potrzebują pomocy z góry, potrzebują rozwiązań. Zobaczcie, żyjemy w tym czasie, a w tym czasie jest wiele konfliktów międzynarodowych. I nie tylko konflikt rosyjsko-ukraiński, nie tylko konflikt palestyńsko-izraelski czy izraelsko-palestyński, prawda? A nie tylko te konflikty. A wiele krajów w Afryce się burzy, wiele krajów w Azji się burzy, wiele napięć jest społecznych, w wielu narodach jest napięć społecznych. I tak naprawdę wszystkie pokolenia miały różne swoje napięcia, różne swoje walki i czekały na jakiegoś mądrego człowieka, jakiegoś mądrego wyzwoliciela, jakiegoś ratownika. Ale my, jako wierzący ludzie, dostaliśmy już Zbawiciela.
I teraz kwestia tego, na ile ja i na ile ty z niego będziemy korzystać. Z tego ratownika, Zbawiciela. Bo on już przyszedł. Już my nie potrzebujemy szczególnych jakichś ludzi, czy szczególnych jakichś, <clears throat> mądrych ludzi. Oczywiście potrzebujemy, ale tutaj już jest Mesjasz, już jest Zbawiciel. I każdy człowiek na ziemi ma możliwość z nim mieć osobistą więź przez wiarę. I każdy człowiek ma możliwość odbierać jego głos i jego słowo. <clears throat> Ponieważ, wiecie, na świecie jest rzeczywiście ciemność, ciemność moralna albo światło moralne. Okay? I tak naprawdę ludzkość żyje że tak powiem, w dwóch sytuacjach. A można też powiedzieć dokładnie, tak jak Pismo Święte opisuje, że są dwa rodzaje tylko ludzkości. I my możemy siebie dzielić na, powiedzmy, Kanadyjczyków, Polaków, Romów i tak dalej, nie? Ale u Boga są tylko dwa rodzaje ludzkości, którzy zostali oświeceni przez Boga i ci, którzy nie zostali jeszcze. A może jeszcze będą, bo jeszcze czas łaski i życia trwa dla nas, przynajmniej dla tego pokolenia. Okay? Pan Jezus kiedyś powiedział, że ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość życia. Ja jestem światłością świata. I wiecie co? I wierzę, że ty i ja, jako wierzący ludzie, mamy niesamowity przywilej doświadczać oświecenia w swoim życiu. I przede wszystkim pierwsze oświecenie, jakie Bóg daje dla człowieka, to to, że każdy zobaczy siebie w świetle światła, w świetle oświecenia. Bo wiecie, jak jest ciemno, tak na przykład dzisiaj mamy tak trochę, niby światło jest, ale jest to trochę przyciemnione. Ale na przykład w domu, jeśli są takie mocne Jupitery, mocne światło, to wszystkie kurze wyłażą. Wiecie? Wszystko jest widoczne, bo światło po prostu uwidacznia to, co jest gdzieś tam może zakurzone, coś tam brudne, coś tam niedokładnie wyczyszczone. I tak samo jest w naszym życiu. Jeśli człowiek ma relację z Bogiem i żyje z Chrystusem i Duch Święty go oświeca, zaczyna zauważać w swoim życiu swoją upadłość, swoje słabości, swoje złe strony. Zaczyna nawet myśleć nad tym, co myśli. Czy ta myśl podoba się Bogu? Czy te myśli podobają się Bogu? Czy te motywacje podobają się Bogu? Jak przed Nim stoję? I Bóg pokazuje, jakim prochem jesteśmy. I my nie tylko po prostu widzimy tą swoją upadłość, ale przyjęliśmy tą upadłość i smucimy się, że jeszcze w nas tyle jest niedoskonałości. Czy się smucisz ze swojej niedoskonałości?
Jasia tylko. Czy jeszcze ktoś? Czy ktoś ma... Tak przykro mi jest, że jeszcze we mnie jest głupota. Że jeszcze w myślach może coś się pojawia. Że jeszcze w reakcjach. No panie, no chodzę z tobą, a tutaj takie rzeczy. Wiesz co? Jeśli tak jest, to dobrze. To przynoś to do Chrystusa i proś, aby On oczyścił swoją krwią i aby dalej podnosił ciebie i prowadził. Ciemność lub światłość Nowego Przymierza. Jeśli ludzie nie poznali Nowego Przymierza w Chrystusie, to dalej żyją w ciemności duchowej. Dalej nie rozumieją, co Chrystus dla nich przyniósł i co zrobił. Jezus powiedział, ja jako światłość przyszedłem na świat, aby nie pozostał w ciemności nikt, kto wierzy we mnie. Aby nie pozostał w ciemności nikt, kto wierzy we mnie. Okay? Ta światłość przyszła na świat. Okay? I potem apostołowie pokazują tą myśl, który nas, Jezus, wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego umiłowanego. Który nas, Bóg, wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego umiłowanego, tak? I my, jako wierzący ludzie, zostaliśmy przeniesieni do królestwa Syna, gdzie zostaliśmy oświeceni. I wiecie co? To oświecenie Boże, tą Bożą światłością, to jest przyjęcie przebaczenia, które Chrystus dla nas zapracował na krzyżu Golgoty. Czy przyjąłeś dla siebie przebaczenie przez wiarę w to, co Chrystus dla ciebie uczynił na krzyżu Golgoty? A za tym idzie, czy przyjąłeś przebaczenie i oczyszczenie, tak? A za tym idzie, czy przyjąłeś usprawiedliwienie swego życia? A za tym idzie, czy pozbyłeś się obciążeń wszelkich przeszłości swojej? A za tym idzie, czy masz pewność zbawienia dokonanego przez Pana Jezusa? I teraz pytanie właśnie, czy masz pewność zbawienia? Czy wiesz, że jeśli dzisiaj byś odszedł z tej ziemi, odeszła z tej ziemi, będziesz razem z Bogiem? I jeśli opierasz to na dziele Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty, to możesz być pewny. Bo jeśli opierasz na sobie samym, że jesteś dobrą osobą, że w porządku jest wszystko z tobą, że wystarczająco dobro przed Bogiem, możesz być pewna i pewny, że my nie trafimy do nieba z naszą pewnością opartą na sobie. Jedynie możemy trafić do nieba z powodu zasług i wyłącznie zasług Jezusa. I właśnie to oświecenie Nowego Przymierza, to światło Nowego Przymierza przyszło nam przez Ewangelię, przez Słowo Boże, że Jezus Chrystus zapracował nam na to, że to nie my zapracowaliśmy na to. I dlatego my tylko możemy dostać przebaczenie przez dzieło Chrystusa, usprawiedliwienie, oczyszczenie, uwolnienie od obciążeń przeszłości, a też przyjąć to, co Chrystus dla nas zapracował na krzyżu, zbawienie. I tylko na tym. I to jest światłość Nowego Przymierza. I wielu ludzi tej światłości nie ma, bo dalej polega na sobie.
I dalej żyje w ciemności. Słowo Boże mówi, albowiem dziecię narodziło się nam, syn nam jest dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwą go. I tutaj są jego tytuły, imiona, jak ktoś mówi. Cudowny doradca, Bóg mocny, Ojciec odwieczny, Książę pokoju. Tak króciutko tylko. Cudowny doradca. Ja mam pytanie, czy korzystasz z oświecenia Słowa Bożego w podejmowaniu decyzji? A mam dalej pytanie, jak to jest z tym korzystaniem? Co ostatnio do ciebie Bóg mówił, aby korzystać z mądrości cudownego doradcy? Jechałem z Jasią autem i rozmawialiśmy na temat, jak Bóg nas prowadzi. I zaczęliśmy opowiadać różne wydarzenia związane z tym, że ten cudowny doradca, a cały czas, od czasu, kiedy powierzyliśmy mu swoje losy i kiedy jemu powierzamy mu swoje sprawy w codzienności swojej, on objawia albo ujawnia i pokazuje, jak wyprowadzać nas z różnych naszych sytuacji, bałaganów. I można by było wiele przykładów z osobistego życia powiedzieć naszego, że cudowny doradca towarzyszy swoimi doradami przez Słowo Boże. Okay? Wyprowadził nas na przykład z kryzysu finansowego, a pozbyliśmy się pewnych <laughs> rzeczy, które nas obciążały. Wyprowadza nas z różnych chorób, cudowny doradca, bo do niego to wszystko przynosimy i możemy zwyciężać to wszystko. Wyprowadza, bo jest, widzicie, i tu jest to, że jeśli rzeczywiście narodził się Chrystus w nas, to możemy doświadczać Jego obecności, doświadczać Jego mądrości, chodzić z Nim i doświadczać, jak On nas prowadzi. Zobaczcie, Bóg mocny. Są rzeczy, które <laughs> są ponad nasze siły, ale człowiek może doświadczać Bożej mocy, potwierdzającej przynależność do Królestwa Bożego. I tutaj ostatnio, że tak powiem, robimy nacisk na to, aby poznawać dary Ducha Świętego. A dary Ducha Świętego to jest nadprzyrodzona moc Boża. To dary na przykład, że na chorych ręce kłaść będą, a chorzy uzdrowieją. Boża moc. Bóg mocny. To w imieniu Jezusa wszystko się robi. Okay. A jeśli rzeczywiście Boża moc jest, to przychodzi moc ku wiedzy, ku mądrości, ku pomocy w stosownej porze. Nie tylko ku uzdrowieniu, ale też ku rozwiązywaniu naszych spraw, bo On jest Bogiem mocnym. Ma moc. Czy ta moc towarzyszy Tobie, dla mnie? To jest dla nas wyzwanie, aby to oświecenie tego Jezusa, który jest Bogiem mocnym, mogło nam towarzyszyć w naszej codzienności. Ojciec odwieczny.
I jeśli człowiek wierzący rzeczywiście ma oświecenie, że Jezus jest tym Ojcem odwiecznym, tak jak tutaj ma ten tytuł, to może mieć świadomość, że całe nasze życie jest pod Jego kontrolą. I wszystko, co się wydarza, na przykład, teraz powiem, trudne sytuacje, złe sytuacje po ludzku rzecz biorąc, to również jest doprowadzone do tego, aby my, jako wierzący ludzie, mogli doświadczyć ojcowskie prowadzenie i wyprowadzenie z tych sytuacji, bo Ojciec Odwieczny w taki sposób działa. A więc tak jak w Rzymian jest powiedziane, że wszystko działa ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują. To znaczy, że wszystkie wydarzenia, ostatnio z Andrzejem rozmawiałem, Andrzej opowiadał o swojej rodzinie, o trudnych sytuacjach, ale to wszystko jest dla ciebie dobre, aby kształtować twoją osobowość i każdego z nas kształtować w tych naszych różnych sytuacjach. Bo Bóg pokazuje wtedy nasz charakterek, pokazuje nasze słabości, pokazuje nasze nieukształtowania i pokazuje, w jaki sposób się kształtować w duchu i w mądrości, w podejściu do ludzi, którzy są wokół nas. Bo Ojciec Odwieczny troszczy się o nasze życie i różne życie przychodzi do naszego życia, ale z Nim przechodzimy pod Jego opieką. I jeszcze jedna myśl, która związana jest z Jego imieniem albo charakterem, to jest Książę Pokoju. Jezus, mówiliśmy o tym już kilka kazań na temat pokoju. I jeśli rzeczywiście żyję z Bogiem, rzeczywiście żyję z Jezusem i rzeczywiście jestem w duchu z Nim, to wtedy mam pokój z Bogiem. I wtedy mam pokój wewnętrzny. I wtedy mogę tym pokojem emanować na ludzi, którzy są wokół mnie. I do tego zostaliśmy powołani. I tak już kończąc powoli, chcę powiedzieć, że ta dobra wieść, którą przynoszą nam święta Bożego Narodzenia, jest to, że dzięki Chrystusowi nie musimy być zagubieni, bezsilni, osamotnieni i niespokojni. To znaczy, że każdy z nas ma przywilej w każdej sytuacji, dnia i nocy przychodzić do Niego, powierzać Mu swoje sprawy, swoje życie i doświadczać cudownego doradztwa, mocy Bożej, ojcowskiej opieki i w rezultacie pokoju z góry. Jezus narodził się nie tylko w Betlejem, ale narodził się w Betlejem dla mnie i dla ciebie. I tutaj jeszcze taka bardzo ważna myśl, że Jezus narodził się nie tylko, aby nas zbawić od grzechu, tak jest, aby nas zbawić od grzechu, ale aby ciebie personalnie zbawić.
Bo dzisiaj świat, generalnie kiedy z ludźmi rozmawiam, oni mówią, że Jezus jest Zbawicielem świata. Ale jak zapytam się, czy ty jesteś zbawiony, no to człowiek nie wie. Ale po to przecież Jezus się narodził, żeby zbawić. On po to przyszedł tutaj. A więc zbawić od wszelkiego, co cię dręczy, od siebie samego może, tak? Od samotności, od wszelkich obciążeń przeszłości, od świata i jego systemu, od strachu przed śmiercią, od wszelkiego zła. Na przykład przed piekłem, okej? Chrystus przyszedł po to, żebyśmy nie byli potępieni, ale żebyśmy byli zbawieni. I każdy ma możliwość zaufać Mu bezgranicznie we wszystkim. W kłopotach z tego świata, z systemem tego świata, w kłopotach osobistych, czy w kłopotach z innymi ludźmi, w kłopotach może właśnie związanych z tym, co to będzie w przyszłości. Należymy do Chrystusa. Ojciec Odwieczny wie, jak nas prowadzić. I takie słowo zachęty i napomnienia na koniec. Apostoł mówi, byliście bowiem niegdyś ciemnością, a teraz jesteście światłością w Panu. I teraz taka zachęta i napomnienie. Postępujcie jak dzieci światłości. To jest dla nas wyzwanie. W innym miejscu apostoł mówi, bo Bóg, który rzekł, z ciemności niech światłość zaświeci, rozświeci serca wasze, aby zajaśniało poznanie chwały Bożej, która jest na obliczu Chrystusowym. Poznanie chwały Bożej, poznanie mocy Bożej, poznanie możliwości Bożych, poznanie prowadzenia Bożego, która jest w Chrystusie. Dla mnie i dla ciebie. I niech te święta, które są przed nami, będą szczególnym dalej błogosławieństwem chodzenia w duchu z Chrystusem, bycia Jego świadkiem, świadectwem dla otoczenia, aby i przez nas to światło mogło być i oświecenie dla bliźnich. Amen.